Jest. Patrzcie, tu przypłynął. Jest. O, jest, jest, jest. Uuu, jest piękna. Cześć, witajcie gdzieś nad wodą. Jest sobota, szesnastego listopada, godzina siódma. A ja dzisiaj znowu będę polował na drapieżniki. Tak podbudowany tym wynikiem sprzed tygodnia, gdzie miałem jedenaście sztuk całkiem fajnych na małej rzeczce i na jeziorku znajdującym się obok tej rzeczki. Także świetny wynik. Największy miał osiemdziesiąt pięć centymetrów. Jeżeli nie widzieliście, to zapraszam do oglądania mojego poprzedniego filmu. Ale to było tydzień temu. Dzisiaj są zupełnie inne warunki. E, już dzisiaj jest lekki wiaterek, wtedy nic nie wiało. Jak widzicie, nie jest jeszcze całkiem jasno, <clears throat> ale już można spokojnie sobie porzucać. Dobra, to by było tyle z, z pitolenia. Biorę się za składanie sprzętu i do dzieła. Zapraszam do oglądania. No jak w ciągu ostatnich kilku wyjazdów, dokładnie tak samo dzisiaj wziąłem tylko i wyłącznie spinning mocniejszy, szczupakowy, bo głównie ta ryba mnie interesuje. Oczywiście nie pogardzę pięknym garbusem, tak jak ostatnio się tutaj trafiły dwa takie w granicach dwudziestu paru centymetrów, także też będę zadowolony. Ważne, żeby cokolwiek się działo. No dobra. Zabezpieczony. Zaczynam. Zaczynamy zabawę. Jest. Słuchajcie, ach, spiął się, kurde, balans. Tam, tam ryba już nie poprawiła. Teraz zmieniam dekorację na większą. Tym samym zwiększam sobie zasięg rzutu.
Kolejna zmiana dekoracji. Tym razem wracam do morsika. No mors-, morsik jedynka, no wiadomo, tutaj jest po prostu płytko, więc nie ma sensu tych cięższych blach używać. Może im żelaza brakuje. No i tak, słuchajcie, chodzę, rzucam, zmieniam przynęty. Większe, mniejsze, lżejsze, cięższe struktury i kolory i tak dalej. Nic się kompletnie nie dzieje. Ale to... Ale czasu jeszcze mam dużo, także spoko. No i druga sprawa, no to jest taka, że tydzień temu z rana one też kompletnie były nieaktywne. Później się dopiero odpaliły tak dość fajnie. Także jeszcze liczę, że spokojnie do, do popołudnia mam sporo czasu. Zobaczymy. Przejdę ten, te miejscówki tutaj z tej strony, potem pojadę na cypelki. Zobaczymy. Patrzcie, tu przypłynął syn mi dziabnął. <laughs> Tak mi ta przynęta zniknęła. I jak widzicie, jakaś tam aktywność jest. Nie był duży, myślę taki około pięćdziesiąt.
No słuchajcie, ty dalej nic kombinuję. Teraz zmieniłem na ciężki kaliber. Takie wahadło dwudziestogramowe. Trzeba kombinować, szukać, myśleć. Ta część jeziora jest troszeczkę głębsza tutaj, ten odcineczek. Zobaczcie, jeszcze ta dwudziestogramowa nie dotarła. O, teraz. Także. Ale zasięg to jest. No i jestem w tym takim kornerku ładnym. Jest! O, jest, jest, jest. Jest. Fajna ryba. Ale ładnie pyknął. Nie w to drzewo, nie w to drzewo. Daj bliżej, daj bliżej. O, ładnie pyknął. I to będzie fajna rybka.
O, jest, jest, jest. Uuu. Uuu. Osiem dyszek będzie, będzie, będzie. Ole petarda. Spójrzcie na to. A kurwa, nie tak. Spójrzcie na tego dziada. Zaraz wam go w pełnej okazałości pokażę. No słuchajcie, osiemdziesiąt siedem centymetrów. Piękna bestia. Uu. Ładnie łupnął. Myślę, że będzie ładnie widoczne. Ach, piękny. Mm. I do wody. osiemdziesiąt siedem. Uhuhu. Ach. Poszedł sobie. A, piękny. No. Listopad. No to jest miesiąc, w którym no <laughs> chciałem powiedzieć, tu się nie łapie po kilkanaście szczupaków, ale <laughs> nieaktualne, bo w tamtym tygodniu miałem jedenaście. Ale nie o, ale nie o to mi chodziło, nie do tego zmierzam. Listopad to jest taki miesiąc, gdzie po prostu możesz cały dzień chodzić i nic, i nic, i nic. I nagle łup, przepiękna ryba, a po prostu nic nie złowisz. I teraz może być tak, że już więcej dzisiaj nic nie będzie. Te dwa brania takich maluchów plus ten przepiękny osiemdziesiąt siedem centymetrów. Dobra, ale ja mam jeszcze sporo czasu. Sprawdzę, czy nic nie będzie. Czy nic nie będzie brało. Trochę mnie poranił, ale cóż, przy tak ogromnym pysku. Powiem wam tak, dwa, dwa tygodnie temu byłem tutaj. No i ten ma osiemdziesiąt pięć centymetrów i te ząbki tak może koło centymetra ma. A ta czaszka, a ta czaszka, którą znalazłem w wodzie, no te zęby miała, myślę, że koło dwóch i pół centymetra. Także tamta była naprawdę duża ryba. Dobra, nie pierdzielę, biorę się i wędkuję dalej. Postanowiłem wyjąć jeszcze raz tą kurde tą i zobaczyć, ile to ma w zębie.
No słuchajcie, się zbliżam do tego drugiego kornerka, narożnika. Pomalutku, powolutku. I tak się zastanawiam, co dalej. Czy jednak iść całe jezioro dookoła? Uuu, jest piękna ryba znowu. <laughs> Ihu! Nie, no nie. Strzał był piękny. Odbicie było piękne, ale ryba <laughs> mało. Malak, malak, ale ryba. Słuchajcie, drugi dzisiaj. Chodź, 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 chodź. Nie wstydź się. Nie wstydź się publiczności, uśmiechnij się do publiczności. Taka pięćdziesiąta. <laughs> Mm, dobra. W pierwszym strzale bardzo ładnie to wyglądało. Myślę, że to będzie coś większego. Ale taka pięćdziesiąteczka, no. pięćdziesiąt plus, no. <laughs> O! Poszedł. Jak dzik w żołędzie. Dobra. Działamy dalej. Tydzień temu ryby odpaliły. Choć w sumie od samego początku brały. Tam jakieś tam brania miałem, więc nie mogę powiedzieć, że odpaliły później, tak jak tydzień temu. Tydzień temu też tak nie do końca, bo tak nie spinningowałem tak stricte, bo zajmowałem się szukaniem kleni.
No i słuchajcie, tu na wprost jest już ten korn, ten narożnik. Tutaj ładnie prosto i potem w tamtą stronę. Czyli to już jest ostatnia miejscówka, gdzie mogę czegoś poszukać. Potem tam już są dosyć rzadko rozsypane. I teraz, teraz już muszę podjąć decyzję, czy po prostu wracam do auta, jadę na cypelki, czy lezę po prostu po kolei i dookoła. No i dobra, już jestem w samym narożniku, powiem wam tak. No i przećwiczę tutaj na tej linii drzew, czy coś stoi, czy nie. Zobaczymy. Nawet nie wziąłem <laughs> podbieraka. Po prostu. Jak coś będzie, to się będę martwił. Dla mnie miejscówka bankówka, no ale no niestety, szczerze powiem, że jak na razie to pusto. Ale decyzję już podjąłem i jadę na cypelki. No i słuchajcie, to była szybka akcja ewakuacja i już jestem na cypelku. Działamy.
No i dobra. Obrabiamy cypel pierwszy. No i tam naprzeciwko mnie znowu siedzi gościu z trzema spławikami. Także trup, na trupka sobie ludziska próbują. Lubię tą metodę, ale wolę zdecydowanie spinning, bo jest po prostu aktywny. No i dobra, już jest, jest godzina jedenasta pięćdziesiąt. Ja już jestem, tak jak widzicie, na szczycie tego drugiego cypelka. Zobaczymy. Na tamtym pierwszym cyplu ani nawet nie zapytałem się, po co przyjechałem. Ale to nic, szukamy dalej. Już jestem w połowie tego drugiego cypla.
I cały czas kompletna cisza od tego, od tego zębatego z, z tamtej strony, tej pięćdziesiątki dwójki. Nic. Ani nawet kopnięcia. Nie żebym narzekał, absolutnie. Ale przydałoby się coś już. <laughs> Teraz trochę większym kalibrem porzucamy. No słuchajcie, jest godzina trzynasta dziesięć, czyli minęło sześć godzin. Już niestety nic nie dołapałem, nie miałem ani pobicia, czyli tylko tamta strona dzisiaj była e, fajna. Tam były cztery brania, dwie ryby wyjęte, tak jak widzieliście. Jeden przepiękny, osiemdziesiąt siedem centymetrów zębatek, drugi taki, taki pięćdziesiąt parę. Także dzień naprawdę, dzień całkiem fajny. Oczywiście no, nie było to tak spektakularna ilość jak w tamtym tygodniu, ale też bardzo się cieszę z tych dwóch, z tych czterech brań, dwóch ryb, także jedna przepiękna, także, także zadowolony, uśmiechnięty, za chwilę wracam do domu. No i co, dziękuję wszystkim za oglądanie. Jeśli nie subskrybujesz tego kanału, a oglądasz, to zapraszam serdecznie do subskrypcji. Jeżeli się podobał ten film, to proszę łapkę w górę, komentarz. Jakbyście chcieli udostępnić, to bym był bardzo, ale to bardzo wdzięczny. No i co? I do następnego razu gdzieś nad wodą. Dzięki, trzymajcie się, hej!